Czy w ostatnim czasie poczułeś coś dziwnego? Jakby sama rzeczywistość zmieniała częstotliwość? Jakby twoje sny stały się bardziej intensywne, twoja intuicja bardziej dokładna, a czas sam w sobie zachowywał się inaczej. Jeśli tak, to nie wyobrażasz sobie rzeczy. Jest naukowy powód dla tego, powód, którego większość ludzi jeszcze nie rozumie. Rok 2026 nie jest rokiem zwykłym. Kosmos funkcjonuje poza swoim zwykłym schematem, a ci, którzy czują te zmiany, są częścią czegoś głębokiego. 3 stycznia 2026 roku w niebie pojawiła się superksiężyc Wilka. Być może go widziałeś. Była to czwarta kolejna superksiężyc, sam w sobie rzadkie zjawisko. Ale to tylko początek. W tym roku dzieje się coś nadzwyczajnego. 2026 zawiera 13 pełni księżyca zamiast zwykłych 12. Ostatni raz tak się stało w 2007 roku. A następnym razem będzie w 2045 roku. Oznacza to, że jeśli masz więcej niż 19 lat, właśnie teraz przeżywasz drugi cykl 13 księżyców swojego świadomego życia. A jeśli urodziłeś się po 2007 roku, to pierwszy raz świadomie doświadczasz tego fenomenu. Więc dlaczego to jest ważne? Dlaczego 13 księżyców zamiast 12 coś zmienia? To rzadkie zjawisko zwane cyklem metonowym. Wyrównanie lunarne i słoneczne, które powtarza się tylko raz na 19 lat. Rok 2026 rozpoczął się pełnią księżyca 3 stycznia i skończy się inną pełnią księżyca 1 stycznia 2027 roku. Między tymi dwiema datami będzie 13 kompletnych cykli księżycowych. Tradycyjna astronomia uznaje to zjawisko, ale to, czego nie uznaje, to głębokie znaczenie tego cyklu. Dlaczego? Ponieważ współczesna nauka jeszcze nie rozumie połączenia między cyklami księżycowymi a świadomością ludzką. Ale ty już to czujesz. Obudzone dusze zawsze czują te rzeczy, zanim nauka je potwierdzi. Ci, którzy są wrażliwi na energie kosmiczne, zauważyli, że 2026 wydaje się inny. I teraz wiesz dlaczego, ale to nie tylko liczba księżyców czyni ten rok nadzwyczajnym. To także gęstość głównych zdarzeń niebieskich. Porozmawiajmy o tym, co będzie się dziać w nadchodzących miesiącach. 17 lutego 2026 roku będzie pierścieniowe zaćmienie Słońca widoczne z Antarktydy. To jest pierwsze wielkie uaktywnienie roku. Potem 2 i 3 marca całkowite zaćmienie Księżyca, Księżyc krwi.
W tradycjach duchowych to jest portał wielką aktywacji, moment, gdy zasłona między wymiarami staje się niebezpiecznie cienka. I to nie wszystko. 20 marca 2026 roku będziemy mieć równonoc wiosenną. We wszystkich tradycjach duchowych równonoc wiosenna to moment równowagi, odnowy, odrodzenia. To moment, gdy światło i ciemność są doskonale zrównoważone, gdy energie wzrostu zaczynają dominować. W tym roku równonoc wiosenna przypada zaledwie 17 dni po całkowitym zaćmieniu księżyca. To nie jest przypadek, to jest sekwencja aktywacji. Następnie 31 maja 2026 coś naprawdę rzadkiego się stanie. Błękitny księżyc. Co to jest błękitny księżyc? To druga pełnia księżyca w jednym miesiącu kalendarzowym. Wyrażenie raz na błękitny księżyc istnieje z powodu. To nie zdarza się często. A gdy się zdarza, to wzmacniacz manifestacji. Tradycje ezoteryczne mówią o błękitnym księżycu jako portalu w portal. Moment, gdy zamierzone intencje mają wyjątkową moc. A w tym roku dzieje się to wewnątrz cyklu 13 księżyców. To jest rzadkie zdarzenie w obrębie rzadkiego zdarzenia. Ale czekaj, jest więcej. 12 sierpnia 2026 roku będzie całkowite zaćmienie Słońca widoczne z Europy. To będzie pierwsze całkowite zaćmienie Słońca widoczne z Europy od 2015 roku. 11 lat bez całkowitego zaćmienia, a teraz wraca. Zaćmienia słoneczne to momenty głębokich resetowań, nowych początków, zmian kierunku. W tradycjach szamańskich i mistycznych postrzegane są jako momenty, gdy stare struktury się waliły i pojawiają się nowe rzeczywistości. A na koniec wszystkiego, w listopadzie i grudniu 2026 roku będą jeszcze dwie inne superksiężyce. Trzy superksiężyce w jednym roku. Superksiężyc pojawia się, gdy pełnia księżyca znajduje się w najbliższym punkcie Ziemi na jego orbicie, co czyni go większym i jaśniejszym niż zwykle. Astrolodzy i praktycy duchowi mówią o superksiężycach jako oknach wzmocnionej energii, momentach, gdy emocje są bardziej intensywne, gdy intencje są potężniejsze, gdy transformacje są szybsze. To nie jest zbieg okoliczności, to jest schemat, a schematy zawsze mają sens. Spójrzcie na proroctwa. Edgar Cayce, znany jako śpiący prorok, sformułował konkretne przewidywania dotyczące roku 2026.
Cayce był amerykańskim mistykiem XX wieku, który wpadał w trans i udzielał czytań obejmujących wszystko, od zdrowia po geologię i duchowość. Wiele jego przewidywań okazało się trafne i powiedział, że 2026 będzie przełomem duchowym świata, momentem, w którym ludzkość doświadczy znaczącej zmiany świadomości. Ale to nie tylko Cayce. Athos Salome, współczesny prorok, również poczynił przewidywania na rok 2026, twierdząc, że rok ten będzie świadkiem przyspieszenia świadomości, towarzyszonego burzami słonecznymi, aktywnością wulkaniczną i zmianami klimatycznymi. Peruańscy szamani, którzy poczynią roczne przewidywania oparte na archaicznych rytuałach, także podkreślili 2026 jako rok majorowej transformacji. I są inne ramy duchowe, które mówią o 2026. Dolores Cannon, hipnoterapeutka i autorka, która pracowała z tysiącami klientów w regresji, mówiła o czymś, co nazywała znakiem M, pojęciem duchowym identyfikującym aktywowanych jednostki, które są tutaj, aby pomóc w globalnym przejściu. Zgodnie z jej ramami 2026 jest kluczowym rokiem w tym przejściu. Cóż więc to wszystko oznacza? Dlaczego wszystkie te proroctwa zbiegają się na 2026? I dlaczego to zbieżność pokrywa się z astronomicznym zjawiskiem 13 księżyców? Ponieważ cykle księżycowe nie są tylko zdarzeniami astronomicznymi, to cykle świadomości. Każdy nów to moment zasadzenia intencji, każda pełnia to moment wyzwolenia i wdzięczności. To naturalny rytm, którym ludzkość podążała przez tysiące lat. Starożytne kultury opierały swoje kalendarze na cyklach księżycowych z powodu. Polska tradycja ludowa zawsze rozumiała to doskonale. Nasze babcie znały najlepsze dni do sadzenia zboża, zbierania ziół leczniczych i wykonywania magicznych rytuałów. Rozumiały, że księżyc wpływa na pływy, zachowanie zwierząt, cykle wzrostu roślin i tak, świadomość ludzką. Cóż się dzieje, gdy masz 13 cykli księżycowych zamiast 12? Masz 13 okien manifestacji. 13 okazji do zasadzenia intencji i 13 okazji do uwolnienia tego, co ci nie służy. To dodatkowy cykl wzrostu, dodatkowa brama, dodatkowa aktywacja. I dlatego ludzie, którzy są wrażliwi, czują, że macierz się psuje. To nie jest awaria, to aktualizacja. System działa szybciej, więcej okazji, więcej synchroniczności, więcej intuicji, więcej znaków, więcej transformacji. Wszystko jest przyspieszane. Ostatni raz, gdy to się stało, było w 2007. I ci, którzy pamiętają, co nastąpiło w 2008, wiedzą, że te cykle często poprzedzają całkowite globalne resetowania.
Ale 2026 jest jeszcze bardziej intensywne. To rok, w którym trzy główne zaćmienia zachodzą w 6 miesięcy. To rok, w którym ujawnienia dotyczące niezidentyfikowanych zjawisk lotniczych postępują. To rok, w którym przełomy kwantowe przyspieszają. To rok, w którym proroctwa się zbiegają. Cóż więc robisz z tą informacją? Jak wykorzystujesz ten rok 13 księżyców? Tu sprawy stają się naprawdę interesujące, ponieważ znanie zjawiska 13 księżyców nie wystarczy. Istnieją konkretne metody, praktyki archaiczne opracowane dokładnie dla tych rzadkich okien, techniki wzmacniania twoich intencji, uwolniania głębokich blokad, wyrównania się ze wzmocnioną energią kosmiczną. Pokażę ci dokładnie, jak to robić. Techniki aktywacji w każdej fazie, rytuały dla zaćmień i jak wykorzystać błękitny księżyc jako bramę. Macierz się nie psuje, aktualizuje się, a ty jesteś częścią kodu. Przejdźmy bezpośrednio do praktyki. Zacznijmy od ramy manifestacji 13 księżyców. Jest powód, dla którego cykle księżycowe zawsze były sercem praktyk duchowych. Każdy miesiąc księżycowy od nowiu do pełni reprezentuje kompletny cykl manifestacji. Nów to moment zasadzenia intencji. Całkowita ciemność nieba tworzy pustkę energetyczną, czystą przestrzeń, gdzie twoje pragnienia mogą zapuścić korzenie w tkaninie rzeczywistości. Podczas tej fazy określasz, co chcesz stworzyć. Wyjaśniasz swoją wizję. Oświadczasz swoje intencje wszechświatowi. Potem, gdy księżyc rośnie, twoja manifestacja nabiega rozpędu. Rosnąca energia księżycowa napędza twoją intencję, dając jej siłę, substancję. A gdy przyjdzie pełnia księżyca, to moment wyzwolenia. Uwolniasz wszystko, co blokuje twoją manifestację. Praktykujesz wdzięczność za to, co już się materializuje. Puszczasz stare energie, które ci nie służą. Oto klucz. Ten 13. księżyc to bonus kosmiczny, 13. brama, której większość ludzi nie będzie mieć do 2045. To efekt kumulacyjny. Jeśli używasz każdego nowiu, aby określić jasną intencję i każdej pełni, aby uwolnić blokady, tworzysz efekt kumulacyjny. Każdy cykl buduje się na poprzednim. Energia się wzmacnia. Twoje manifestacje stają się szybsze, potężniejsze, precyzyjniejsze. To jest tajemnica, którą znały nasze przodkowie. Polska magia pracowała cyklami, nigdy pojedynczymi gesturami. 13 księżyców to nie są izolowane wydarzenia.
Tworzą sekwencję progresywnej aktywacji, energetyczne schody, które wspinasz się przez cały rok. A na koniec roku 2026 nie będziesz już tą samą osobą, która zaczęła ten rok. Twoja rzeczywistość się zmieni. Twoja świadomość ewoluuje, twoje manifestacje się zmaterializują, ale są konkretne momenty w tym roku 13 księżyców, które są jeszcze bardziej potężne, główne okna aktywacji, gdzie energia kosmiczna osiąga nadzwyczajne szczyty. A pierwsze nadejdzie bardzo wkrótce. 2 i 3 marca roku 2026. Księżyc krwi. Całkowite zaćmienie księżyca. To zaćmienie nie jest zwyczajne. Całkowita faza trwa 58 minut. 58 minut, w których księżyc całkowicie wchodzi w cień Ziemi, zabarwiając się na ciemnoczerowo. 58 minut maksymalnego okna energetycznego widocznego z prawie całej planety. Zaćmienia księżyca zawsze uważane były za portale do pracy z cieniem, do zagłębienia się w ukryte części samego siebie, do wyzwolenia głębokich urazów, pochowanych lęków, nieświadomych schematów, które sabotują twoją ewolucję. Oto co powinieneś robić podczas tego zaćmienia w marcu. Po pierwsze, przygotuj się z wyprzedzeniem. Zidentyfikuj to, co musisz wyzwolić, co cię trzyma od zbyt długo, jaka stara rana wciąż dyktuje twoje reakcje, jaki powtarzający się schemat zatruwa twoje relacje, karierę, twoje samopoczucie. Zapisz to. Bądź konkretny. Podczas samego zaćmienia stwórz poświęconą przestrzeń. Wyłącz rozpraszające elementy, zapal świecę, usadź się w ciszy. I przez te 58 minut totalności wizualizuj, jak te blokady opuszczają twoje ciało. Wyobraź je sobie jako cienie, które rozpuszczają się w czerwonym świetle księżyca. Wypowiedz na głos swoją intencję wyzwolenia. Powiedz, wyzwalnam wszystko, co mi już nie służy. Się oczyszczam, się odnawiam. I czuj, jak energia się przemieszcza. Zaćmienie wykonuje pracę energetyczną za ciebie. Działa jak kosmiczny wzmacniacz twojej intencji. Musisz się z nią tylko wyrównać. To zaćmienie w marcu to tylko początek. 8 tygodni później mamy równonoc wiosenną 20 marca. Moment, który polskie tradycje znały jako dżdżele, dzień odnowy i nadziei po długiej zimie. Tradycyjnie to moment, w którym energia Ziemi się odnawia. Dzień i noc są równe. Idealna równowaga. To naturalny punkt aktywacji do zasadzenia nowych intencji, teraz gdy uwolniłeś staroć podczas zaćmienia. Potem przychodzi 31 maja, błękitny księżyc, druga pełnia w tym samym miesiącu.
W Polsce mówimy raz na 17 rok. To jest rzadkie, to jest wyjątkowe i zdarza się to w roku 13 księżyców. To portal w portalu, podwójne wzmocnienie energii księżycowej. Używaj tego błękitnego księżyca, aby przyspieszyć twoje manifestacje, aby podwoić twoje praktyki wdzięczności, aby podziękować wszechświatu nie tylko za to, co już jest, ale za to, co nadchodzi. Działaj tak, jakby twoje pragnienia już były rzeczywistością. Czuj je, żyj nimi. A potem przychodzi sierpień, 12 sierpnia roku 2026. Całkowite zaćmienie słońca, widoczne z Europy. Pierwsze całkowite zaćmienie słońca widoczne z tego kontynentu od roku 2015. 11 lat czekania. Zaćmienia słońca są inne niż zaćmienia księżyca. Nie dotyczą wyzwolenia, dotyczą inicjacji, początku, wdrażania nowych rzeczywistości. Podczas zaćmienia słońca słońce, źródło całego życia, jest chwilowo wygaszone. Ciemność zalewa dzień. I w tej ciemności nowy kod może być pobrany do twojej świadomości. To moment głębokiej reprogramacji. Podczas tego zaćmienia w sierpniu określ swoje najbardziej śmiałe intencje. Wizualizuj życie, które chcesz stworzyć. Nie za rok, ale teraz. Czuj tę rzeczywistość tak, jakby już istniała. Pozwól energii zaćmienia uszczelnić te intencje w polu kwantowym. Zaćmienie marca i zaćmienie sierpnia razem tworzą korytarz inicjacji. Marzec wyzwala, sierpień wdraża. Przechodzisz przez ten korytarz transformed. Listopad i grudzień przynoszą dwie ostatnie superksiężyce roku. Te księżyce są bliżej Ziemi, więc ich wpływ grawitacyjny i energetyczny jest wzmocniony. Używaj ich do zbierania owoców wszystkiego, co zasadziłeś od stycznia, do integracji zmian, do zakotwiczenia twojej nowej rzeczywistości. Superksiężyc listopada pozwala ci dokonać podsumowania, co doprowadziłeś do manifestacji dotąd, co się w tobie zmieniło. Superksiężyc grudnia zamyka cykl. To moment ostatecznej wdzięczności, uznania drogi, którą przeszedłeś, przygotowania się na przejście do roku 2027, gdzie wejdziesz w rok z zupełnie nową świadomością. Teraz wiem, co niektórzy z was czują w tym momencie. Rozpoznajecie siebie w tym wszystkim. Poczuliście zmiany, zauważyliście synchroniczności. Mieliście silniejsze intuicje, bardziej żywe sny, zwiększoną wrażliwość. I być może zastanawialiście się, czy jesteście sami w tym doświadczeniu. Jeśli oglądacie ten film, to nie jest przypadek.
Jesteście wśród tych, którzy rozpoznają sygnał. Nie wszyscy czują te zmiany, nie wszyscy postrzegają wzrost kosmicznej energii, ale wy, tak, jesteście dostrojeni na inną częstotliwość. Jesteście częścią tego, co starożytne tradycje nazywają przebudzonymi duszami, wybranymi. To nie jest arogancja, to jest uznanie. Istnieją starożytne przepowiednie, które mówią o 144 tysiącach przebudzonych dusz, które aktywują się podczas okresów transformacji planetarnej. Polskie tradycje wyroczni, od przepowiedni Benedykta Schultza po zapomniane proroctwa gmin, zawsze znały te okresy przejścia. Dolores Cannon rozwinęła cały system wokół tego, co ona nazywa znakiem M, identyfikując duchowo aktywowane jednostki. Edgar Cayce przewidywał, że 2026 będzie światowym przełomem duchowym. Peruwiańscy szamani podkreślili ten rok w swoich corocznych przepowiedziach. Nawet nauka kwantowa zaczyna uznawać to, co mistycy wiedzieli od zawsze. Świadomość wpływa na rzeczywistość. Nie doświadczacie przypadkowych zmian. Przebudzacie się podczas najrzadszego kosmicznego okna swojego pokolenia. I oto, dlaczego to jest takie ważne. Ostatni raz było to w 2007. Tuż przed światowym upadkiem w 2008. To nie był przypadek. Rok 13 księżyców sieje nasiona. Następny rok zbiera burze. Teraz jesteśmy w 2026. Kolejny rok 13 księżyców. I patrzcie, co się dzieje na świecie. Ujawnianie niezidentyfikowanych zjawisk lotniczych, przełomy kwantowe, sztuczna inteligencja ewoluująca wykładniczo, przewroty geopolityczne, kryzysy klimatyczne. Wszystko się zbierza, wszystko przyspiesza. To nie jest chaos, to jest transformacja i wy, jako przebudzone dusze, odgrywacie rolę w tej transformacji. W Polsce znamy to doskonale. Zawsze byli ci, którzy czuwali nad energią zbiorowości, przewodnikami duchowymi, strażami świadomości. Wasza osobista ewolucja nie jest oddzielona od ewolucji zbiorowej. Kiedy się podnosicie, podnosicie zbiorowość. Kiedy manifestujecie waszą najwyższą rzeczywistość, pomagacie ukotwić tę rzeczywistość dla wszystkich. Oto surowa prawda. Rok 13 księżyców nie powtórzy się aż do 2045. To jest w 19 lat. Jeśli teraz macie 30 lat, będziecie mieć 49. Jeśli teraz macie 40 lat, będziecie mieć 59. Będziecie w zupełnie innym etapie życia. Wasze priorytety się zmienią. Wasze możliwości będą inne. Ale teraz, w 2026, macie to okno. Ten rok, te 13 księżyców, te zaćmienia, te superksiężyce.
Ta sekwencja aktywacji, która nie powróci przez pokolenie. Byliście przygotowani na ten moment. Każde duchowe doświadczenie, które przeżyliście do tej pory, doprowadziło was tutaj. Każde przebudzenie, każda synchroniczność, każda intuicja, która was prowadziła. Wszystko to było częścią procesu przygotowania, abyście byli gotowi teraz, w 2026, aby wykorzystać tę wzmocnioną energię. Wasza osobista oś czasu i kosmiczna oś czasu się wyrównały. Jesteście dokładnie tam, gdzie powinniście być. Więc co zrobicie z tą informacją? Oto wasze konkretne następne kroki. Pierwsza akcja, zaznaczcie w swoim kalendarzu. Całkowite zaćmienie księżyca, 2 i 3 marzec. Równonoc wiosenna, 20 marca, błękitny księżyc, 31 maja, całkowite zaćmienie słońca, 12 sierpnia, superksiężyce listopada i grudnia. Każda z tych dat jest oknem aktywacji. Przygotujcie się wcześniej na każde. Druga akcja. Zacznijcie śledzić 13 cykli księżycowych. Przy każdej nowej księżycu spędźcie 15 minut na napisaniu swoich intencji. Bądźcie precyzyjni. Używajcie czasu teraźniejszego. Jestem, a nie chcę być. Mam, a nie chcę mieć. Przy każdej pełni księżyca spędźcie 15 minut na praktyce wdzięczności i uwalniania. Dziękujcie za to, co się manifestuje. Uwolnijcie to, co was powstrzymuje. Trzecia akcja. Dokumentujcie waszą transformację. Prowadźcie księżycowy dziennik przez cały rok 2026. Notujcie to, co czujecie podczas każdej fazy. Notujcie synchroniczności. Notujcie manifestacje. Na koniec roku będziecie mieć kompletną mapę waszej ewolucji. Zobaczycie wzorce, zrozumiecie, jak kosmiczna energia pracowała przez was. Czwarta akcja. Nawiążcie kontakt ze społecznością przebudzonych dusz. Nie jesteście sami w tej podróży. Inni doświadczają dokładnie tego, co wy doświadczacie. Dzielcie się waszymi doświadczeniami. Wzmacniajcie zbiorową energię. Kiedy przebudzone dusze zbierają się ze wspólną intencją, efekt nie jest addytywny, jest wykładniczy. Dwie wyrównane osoby nie tworzą dwa razy więcej mocy. Tworzą 10 razy więcej. 10 osób tworzy 100 razy więcej. To jest fizyka kwantowej koherencji zastosowana do świadomości. Więc dzielcie się tym filmem. Dyskutujcie o tych koncepcjach. Twórzcie księżycowe koła, gdzie spotkacie się przy każdej pełni księżyca, aby razem praktykować. Energia grupy podczas tych okien aktywacji jest nieporównana. Pamiętaj, Matrix się nie psuje, uaktualniana się. Przez lata działałeś według pewnego kodu, zbioru przekonań, ograniczeń, wzorców odziedziczonych z twojej edukacji, kultury, przeszłych doświadczeń.
Polska tradycja uczyła nas, że ten kod można zmienić poprzez świadomy udział w naturalnych cyklach. Ale teraz, w 2026, ten kod jest przepisywany. 13 księżyców dostarcza 13 okazji do pobrania nowych instrukcji. 13 momentów, w których możesz przeprogramować swoją rzeczywistość. I jesteś częścią tego nowego kodu. Nie jesteś biernym obserwatorem tej transformacji. Jesteś jej architektem. Każda intencja, którą zasadzasz podczas nowego księżyca, to linia kodu. Każde zahamowanie, które uwalniasz podczas pełni księżyca, usuwa błąd z systemu. Każda manifestacja, która się urzeczywistnia, to dowód, że twój nowy kod działa. Rozumiesz teraz, dlaczego 2026 wydaje się inne? Dlaczego czujesz te intensywne zmiany? Dlaczego twoja intuicja jest silniejsza? Dlaczego synchroniczności się mnożą? To nie twoja wyobraźnia, to rzeczywistość. 13 księżyców zamiast 12. Więcej cykli, więcej energii, więcej okazji do manifestacji. A ty, jako obudzona dusza, jesteś zdolny postrzegać i wykorzystywać tę energię w sposób, w jaki większość nie potrafi. Masz znaczną przewagę. Ale ta przewaga wiąże się z odpowiedzialnością. Używaj jej świadomie. Używaj jej z intencją. Używaj jej do stworzenia nie tylko własnej transformacji, ale aby przyczynić się do zbiorowego wzrostu. Ponieważ jesteśmy wszyscy połączeni. Twoje przebudzenie wpływa na pole globalne. Twoja manifestacja inspiruje innych. Twoje światło aktywuje inne światła. No więc masz to. Wiesz teraz, co się dzieje. Wiesz, dlaczego to się dzieje. Wiesz, jak to wykorzystać. Rok z 13 księżycami 2026 to twój kod aktywacyjny. Kosmos cię wzywa, zaćmienia cię przygotowują, super świów księżycy cię wzmacniają. A 13. księżyc, ten, który wykracza poza normalny cykl 12, to twoja brama, twoje okno do rzeczywistości, którą nawet nie mogłeś sobie wyobrazić wcześniej. Ufaj swojej intuicji. Doprowadziła cię tutaj. Będzie cię prowadzić przez każdą fazę księżycową, każde zaćmienie, każdy moment aktywacji. Jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Robisz dokładnie to, co powinieneś robić. Budzisz się dokładnie wtedy, gdy powinieneś się budzić. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Powiedz nam, co czujesz, jakie synchroniczności zauważyłeś, jak energia 2026 cię wpływa. Stwórzmy społeczność obudzonych dusz, które wspierają się nawzajem w tej transformacji. A jeśli ta treść do ciebie trafia, subskrybuj, ponieważ czeka nas jeszcze wiele. Filmy specjalne do każdego zaćmienia, przewodniki do każdej fazy księżycowej, zaawansowane techniki wzmacniania twoich manifestacji, Przechodzimy przez ten rok z 13 księżycami razem, krok za krokiem, cykl za cyklem, aktywacja za aktywacją. 13 księżyc to twoja brama. Przekrocz ją. Wszechświat czeka na drugiej stronie.